Au, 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 boli. O, może nawet troszkę za biało. Dziwne. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Sezon halloweenowy 2020 uważam za otwarty i rozpoczynam go od filmu, o który bardzo prosiliście. Jakiś czas temu robiłam film, w którym odtwarzałam swój pierwszy tutorial makijażowy i potem poprosiliście, żebym odtworzyła swój pierwszy tutorial halloweenowy, więc właśnie dzisiaj dokładnie to będzie. Będę odtwarzać makijaż wampira, bo to był pierwszy właśnie taki pełny tutorial halloweenowy i postaram się go zrobić albo równie dobrze, albo lepiej. Przypuśćmy, że lepiej. Żeby był lepiej niż tam, nie wiem, 7 lat temu. Właśnie, sprawdźmy. Skąd on był, kiedy on był. A by the way, jeżeli podoba się Wam to, co widzicie, czyli case fingerów, proszę bardzo, bananki różowe, to w moim sklepie agagrzelak.pl możecie znaleźć takie fajowskie rzeczy i jeszcze wiele innych, na przykład bucket z bananami, skarpety z bananami, scrunchie z bananami, dużo fajnych rzeczy ogólnie, więc zapraszam. A tymczasem jest to film sprzed 6 lat i ma ponad 500 000 wyświetleń, więc całkiem nieźle. Dawna Ago. Więc teraz postawię sobie telefon i jedziemy. Jak ja to robiłam?
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Dzisiaj coś dla miłośników wampirów.
Wow, okej, dobra. Czyli tutaj od razu już prezentuję się Wam na wstępie w tym makijażu. Natomiast próbowałam znaleźć w ogóle te kolczyki, ten naszyjnik. Nie udało mi się. No, w ciągu 6 lat już tego nie miałam. No ale trudno, teraz w takim razie muszę lecieć dalej.
Będę pokazywać Wam, jak zrobić tę oto przepiękną wampirzycę.
Dobra, widzę, że zanim zacznę cokolwiek robić, to mam już soczewki, więc teraz też je nałożę, tylko w ogóle od razu uprzedzam, że będę je nakładać w tym roku po raz pierwszy, więc zajmie mi to trochę czasu. Tutaj w tym filmie używam soczewek, które się nazywają white albo white out, coś takiego, ogólnie po prostu totalnie białe soczewki i to jest to, co miałam na sobie, więc o Boże, to będzie straszne. Nienawidzę zakładać soczewek, nie umiem tego robić, nigdy tego nie robię poza Halloween. <laughs> No dobra, abym jakoś dała radę. Już nawet nie pamiętam, jak to się robi, bo wiecie, jak to się robi raz w roku. No co jest? Nawet nie mogę tego otworzyć. Okej, dobra, ujawniłam soczewkę i teraz tylko ją włożyć. Już nawet nie pamiętam, jak to się robi. No way! Za pierwszym razem, lol! To znaczy, że druga będzie o wiele gorsza. W sensie jak z tą tak łatwo poszło, to ta druga będzie o wiele gorsza, jestem pewna. No ale dobra, zróbmy to. W ogóle nienawidzę soczewek, bo mi przeszkadzają. Cały czas je czuję i w ogóle mam wrażenie, że robię gorszy make-up, jak mam soczewki, więc jakbym zrobiła sobie make-up, to wiecie, na co zwalić. Okej. Aha. Mówiłam, że druga już nie będzie chciała iść. Przykleja mi się do palca, a nie do oka. To jest mój odwieczny problem soczewek.
O, dobra, weszła. Au, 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 boli. O, nie lubię soczewek w ogóle. Może te jednodniowe są lepsze, ale nie dość, że tutaj widzę jak gdyby te soczewki trochę, bo są białe, to jeszcze tak jakby trochę bolą i już mi się to nie podoba. <laughs> No ale dobra, brnę w to.
Zacznę od nałożenia najjaśniejszego podkładu, jaki mam, i połączę go z białym podkładem w kremie, bo nie chcę robić takiej zupełnie białej twarzy, ale zrobię taką dosyć jasną.
Okej. Czyli widzę, że po prostu biorę sobie na gąbeczkę jasny podkład i mieszam go z białym. Ja teraz akurat mam jaśniejsze podkłady niż wtedy miałam dostępne, bo mam taki z NYXa, który się nazywa Pale i on jest właśnie taki bardzo, bardzo jasny i wydaje mi się, że on nawet wystarczy sam. W razie co mam też taką właśnie białą farbkę, której używałam wtedy, więc zobaczymy. Najpierw spróbuję to zrobić tylko tym i potem ewentualnie dodam jeszcze farbkę. Dobra, tutaj sobie trochę wypuszczę tego. Uhu. Ale wydaje mi się, że jednak będę musiała dać trochę białego, bo ten jest jednak taki, wiecie, żółtawy. <laughs> W ogóle jak to śmiesznie wygląda, po prostu wyglądam jak creep. Więc wezmę sobie tą białą farbę i nałożę ją na gąbeczkę od razu i nią będę rozcierać ten podkład. I mam nadzieję, że to będzie coś podobnego. O, może nawet troszkę za biało. Chyba za biało. Dobra, już nie będę więcej nakładać tej białej farby. Daj! Aga, poniosło cię. Zdecydowanie cię poniosło. Bo jak widać na filmie, to jednak ma mniejsze krycie, więc może po prostu trochę tego zdejmę. Bo trochę tutaj poleciałam z tematem, więc jednak dołożę więcej podkładu. Bo podejrzewam, że to i tak wystarczy. I sobie tutaj lecę. Mam wrażenie, że to, czego wtedy używałam, to było po prostu o wiele mniej kryjące. Chociaż ten podkład, którego używałam, to był po prostu bardzo cielisty. A tu jest bardzo jasny. Najwyżej to jeszcze potem poprawię. Na razie brnę w to, bo już nie miałam tego podkładu, którego używałam wtedy. Jeszcze sobie uszy oczywiście przejadę. Muszę tutaj pokryć wszystko. I trochę pokrywam też ten tatuaż, żeby było tak, że wiecie, że mam mniej krwi, jednak on jest mniej intensywny. Jestem teraz cała pokryta tym podkładem farbą. I teraz co dalej?
Teraz czas na konturowanie twarzy. Wiadomo, że wampiry mają taką bardzo wyrzeźbioną twarz, zwykle bardzo wąską i szczupłą, dlatego wyrzeźbię na pewno kości policzkowe, wyszczuplę nos i tutaj jeszcze będę konturować całą twarz.
Czyli widzę, że tutaj używam bronzera, który jest taki w bardzo szarym odcieniu i jest to mokry bronzer, w sensie na mokro. I ja tutaj mam akurat taki bardzo podobny od Anastazji i on jest taki właśnie szarawy, więc właśnie tego sobie użyję dzisiaj. I może sobie najpierw zaznaczę po prostu.
O, tak. I potem zobaczę, co tu dalej robię.
Do konturowania używam ciemnego podkładu zmieszanego trochę z szarym. Dlatego, że jeżeli mam taką jasną skórę, to taki ciepły brąz by kiepsko przy tym wyglądał.
Więc widzę, że tutaj mam troszeczkę za ciepły ten odcień, więc zaraz sobie znajdę taką szarą, tłustą farbę, bo pamiętam, że ją miałam. Proszę bardzo, idealna pomoc tutaj, już wymęczone dawno farbki. Pomieszam sobie z tą troszeczkę, bo jak widzicie, to jest trochę za ciepłe. Więc wezmę ten pędzelek i po prostu zanurzę w tej farbce i dodam, o wiele lepiej. Ale tu będzie ciemno to konturowanie. Ja tak cały czas sobie patrzę na ten filmik, właśnie jak ja to konturuję i widzę, że tutaj schodzę sobie tak w dół troszeczkę. Dosyć mocno jadę z tym konturowaniem, tak szeroko i intensywnie. Dobra, i teraz się przerzucam na nos. Okej, czyli tutaj przejeżdżam po całości i aż do brwi. Więc wezmę sobie tego sticka najpierw. Teraz pokryję pędzelek szarym znowu i przejadę wzdłuż. Muszę przyznać, że już się troszeczkę przyzwyczaiłam do tych soczewek, ale nadal nie widzę w nich tak dobrze jak normalnie. Trzeba przyznać. Dobra, co dalej?
I jeszcze tutaj od dołu wyrzeźbię żuchwę i
A, żuchwa wjeżdża. Czyli widzę, że jeszcze tutaj sobie przejeżdżam żuchwę, więc najpierw to zrobię konturowaniem w sticku. I potem jak poprzednio wezmę sobie trochę szarego na pędzelek i przejadę tu wzdłuż. Muszę sobie trochę tą brodę, wiecie, wyszczuplić tutaj. Jestem wampirem, jestem szczupła i smukła. Oh yeah. No, tutaj skronie też ogarniam, dobra. Będę miała też zassane skronie. Nice.
teraz całość pokrywam transparentnym pudrem.
Dobra, biorę biały, transparentny puder i pokrywam wszystko. Więc na razie to jest finito. Puder mam taki i widzę, że nakładam to pędzelkiem, więc wzięłam sobie też pędzelek. A tutaj nie trzeba się bać ilości tego pudru.
Twarz nie musi być zupełnie matowa, może mieć trochę takiego blasku w sobie. Jednak chcę utrwalić te kosmetyki i wygubić blask tam, gdzie go nie chcę. Bo mam cerę mieszaną, więc tutaj przy nosie, na policzkach, na brodzie i na czole na pewno muszę sobie zmatowić skórę.
Ach, biało. Dobra, czas na róż.
W kolorze wina
Róż w kolorze wina i nic więcej w zasadzie nie mówię, ale widzę, gdzie go nakładam, więc to spróbuję sobie zrobić też. Tutaj z pomocą przyjdzie mi paleta od NYXa i tak jak sobie patrzyłam na te róże, to najbardziej chyba wydaje mi się, że będzie pasował ten, ewentualnie troszkę go połączę z tym, bo jest taki bardziej fioletowy, ale raczej będę szła w ten, bo jak patrzyłam tam w opakowaniu na filmie, no to bardziej jest to ten, taki winny. Więc wezmę sobie skośny pędzelek ścięty i gdzie to nakładam? Tak wzdłuż konturowania. Załóżmy, że to jest to, bo nie chcę przesadzić.
Teraz ten sam róż nałożę na całą powiekę.
A, ten sam róż idzie na całą powiekę. No dobra. Wezmę sobie taki większy pędzelek.
Dosyć daleko wyjeżdżam i na górę, i tutaj na dół.
Ok, czyli widzę, że pokrywam całą powiekę tutaj. I na górze, i na dole. Sobie tak, wiecie, przejadę grubo. Tak prawie pod samą brew. To samo robię na dolnej, więc sobie tylko zmienię pędzelek na bardziej płaski i przejadę na dolnej.
Podsinić to miejsce. I to samo z drugim okiem.
Mam wrażenie, że ten mój róż jest trochę bardziej taki, wiecie, intensywny, w sensie ma więcej koloru, ale może jeszcze to potem właśnie poprawię jakimś brązowym cieniem, jeszcze to trochę tak stłumię. Ja sobie tutaj rzeczywiście dodam tak dosyć szeroko tego cienia, może nawet więcej niż ja tam dodawałam w tym filmie, bo chciałam, żeby tu było, wiecie, go dużo i żeby był widoczny. Może nawet wchodzić sobie trochę tu. O, wampiry mogą mieć podkrążone oczy, one nie śpią, po co to komu? I teraz to samo muszę zrobić na drugim oku. Tam szybko tak wszystko minęło. A tu praca, praca, blending, blending. No dobra, wydaje mi się, że jest w miarę tak podsiniono, jak powinno być. I co teraz?
Teraz, kiedy mam całe oczy pokryte tym rdzawym cieniem, dodam na zewnętrzne kąciki ciemnobrązowego cienia, żeby wzmocnić jeszcze ten makijaż, a przy tym nie zatracić tego koloru, który już mamy pod spodem.
Dobra, czyli ciemnobrązowy cień teraz idzie. Widzę w zewnętrznym i w załamaniu i na dolnej powiece. I użyję sobie tutaj palety Soft Glam i w niej mam parę fajnych brązów. Wydaje mi się, że będę szła bardziej w ten. Natomiast jeszcze chyba użyję trochę tego, żeby sobie tak trochę przybrudzić jeszcze ten kolor, żeby on nie był taki mocno, wiecie, różowawy, bo jednak na filmie on wygląda bardziej brązowo. Więc wezmę sobie kolor Rustic i trochę jakby tak przybrudzę całość, tak troszeczkę przybrązowię, bo ja właśnie tam mówiłam, że jakiś taki rdzawy cień troszeczkę, że właśnie już nie mogłam znaleźć takiego różu, ale jak widzicie, jest od razu inaczej, już się robi tak właśnie bardziej brązowawo, mniej różowo. Więc właśnie do tego tutaj dążę tak troszeczkę, żeby to przybrudzić.
I teraz w takim razie do przyciemnienia tego makijażu wezmę sobie ten ciemny, który się nazywa Cypress Amber. Nakładam go w zewnętrznym kąciku i w załamaniu. Nie musi być dokładnie, to jest raczej taki niedbały makijaż. To samo na dolnej i widzę, że przyciągam tak do samego końca. Mam nadzieję, że mi rzeczy nie powpadają do oka, żadne pyłki. I to sobie to wszystko rozcieram, łączę z tym różowo-rdzawym. I teraz tylko to samo na drugim oku.
Teraz wezmę taki puchaty pędzelek do rozcierania i rozetrę te wszystkie te granice.
W zasadzie nie wiem, czy muszę to robić, bo ja starałam się to robić w międzyczasie, więc mam wrażenie, że wszystko mam w miarę okej roztarte. Tak wiecie, w miarę. Może jeszcze sobie tutaj trochę zetrę.
I zanim przyciemnię jeszcze bardziej ten makijaż, przyciemnię brwi. Jeżeli chodzi o brwi, to tutaj możecie sobie zadziałać kształtem. Jeżeli chcecie, żeby wasz wyraz twarzy był bardziej groźny, to spróbujcie zrobić takie szpiczaste brwi. A jeżeli chcecie taki troszeczkę łagodniejszy wygląd, to zróbcie bardziej taki łuk albo nawet tak bardziej prosto poprowadźcie. Zależy, jakie możliwości Wam dają Wasze brwi.
Okej. Tutaj nie widzę, czego używałam i też nie mówię, czego używałam, więc ja użyję sobie po prostu ciemnej pomady. To jest pomada Medium Brown i w ogóle jestem w szoku, że tak późno zaczęłam robić brwi i tak sobie nagle przerywam oko i tak, o, w zasadzie to może sobie zrobię jednak brew. Chyba sobie wezmę jednak ciemniejszą, dlatego że jak widzicie, ja mam jasne włosy, a na filmie mam ciemne bardzo i to były moje naturalne, ale do tego makijażu będę zakładała potem czarną perukę, więc po prostu użyję sobie takiej ciemnej, ciemnej pomady, żeby mi ładnie pasowała do brwi, do włosów. Ach, ja to jestem. Czyli tutaj mówiłam, że mogę sobie wybrać, jaki kształt chcę, czy chcę bardziej groźne, czy chcę bardziej płaskie, czy coś tam. Więc ja sobie na razie zrobię tak jak... Okej, ciemna ta pomada. Dobra, nieważne. Nieważne, brnę w to. Sobie robię taki ostrzejszy kształt. Tak sobie zrobię łuk, a co? Zrobię sobie takie bardziej ostre te brwi niż zwykle, takie wiecie, szpiczaste. I postaram się zrobić to samo na drugiej brwi. Mam nadzieję, że mi wyjdzie.
O, jak dziwnie się tak patrzy na moje oczy, które są takie jasne, takie creepy. A w tym roku jeszcze czeka mnie trochę takich oczu dziwnych. Tak jak wspomniałam, dla mnie mega dziwne jest to, że brwi po prostu zrobiłam sobie randomowo w środku oka. No ale nieważne, to było 6 lat temu i w ogóle to, jak zrobiłam te brwi, to jestem z tego w ogóle niedumna, w sensie te 6 lat temu. One są takie dziwnie jasne i ten kształt jest taki mało wyrazisty, jednak wolę te, taka wiecie, mocna pomada.
Teraz wezmę czarną kredkę i obrysuję nią całe oko.
Patrzcie, te brwi są takie cienkie i w ogóle tak delikatnie wyrysowane. Ja teraz muszę mieć brwi na pół twarzy. W ogóle, zobaczcie, jak ja strasznie wyglądam, jesteś tak agresywnie. <laughs> No ale nieważne. Okej, czarna kredka, użyję sobie tej kredki chudy. Serio, jak tak na siebie patrzę i te brwi, i te oczy, i tak... <laughs> Dziwne. Dobra, muszę zobaczyć, jak ja to robię, żeby to na zewnątrz na pewno, w sensie na górnej powiece.
To jest zarówno wewnątrz tej linii i na zewnątrz.
A, wewnątrz i na zewnątrz. Dobrze, Aga.
Ja jeszcze sobie trochę wyciągnę tutaj kreskę w zewnętrznym kąciku. To jest nie za bardzo ważne, żeby to było precyzyjne, bo i tak będę to potem rozcierać.
A, będę to rozcierać. O nie, bo ta kredka zastyga. Oh no, oh no. To ja szybko muszę w takim razie wziąć jakiś pędzelek i od razu to rozetrzeć. O nie, o nie, too late, too late. Dobra, może ja wezmę taką kredkę, która nie zasycha, o ile teraz jeszcze w ogóle takie robią, więc dajcie mi chwilę. Wydaje mi się, że ta kredka Jumbo z Nyxa nie zastyga, więc po prostu przyszykuję sobie od razu pędzelek taki i będę sobie rysować kredkę i mniej więcej ją rozcierać nie za wolno, więc sobie tak wyrysuję, tak jak ja to robiłam tam, tutaj na zewnątrz, tak o. No co to ona jest dosyć duża, ale na szczęście właśnie tutaj nie potrzebuję precyzji, więc sobie na zewnątrz zrobię tą, a w środku zrobię sobie jakąś właśnie taką zastygającą, żeby mi nie wpadła do oka na pewno. O, no i teraz jest o wiele lepiej. No, nie ma tak dobrze rozmazująca się czarna kredka. Właśnie takich jest coraz mniej, wszystkie zastygają tak od razu. Jest trudno. Taki dobry rozmaz. Jakby ludzie na mnie dziwnie nie patrzyli, to mogła w takim makijażu chodzić na co dzień. Serio. To jest takie ładne. Dobra, teraz zrobię to samo na drugim. Okej, chyba w miarę rozmazane. I teraz w takim razie wezmę jeszcze raz tą kredkę i sobie tutaj dam w środku oka. Trochę się boję z tą soczewką, ale jakoś daję radę. Chcę jej pobrudzić.
Nie najgorzej. Nie najgorzej.
Tutaj w zewnętrznym kąciku dodam trochę czarnego.
Okej, czarny cień.
Tylko tutaj w zewnętrznym.
Biorę sobie z tej samej palety, bo tutaj akurat... <laughs> Ale wam zaświeciłam, bo tutaj akurat jest też czarny. I tak mówię, że tylko w zewnętrznym, tylko w zewnętrznym. Czy tak jakby trochę wzmacniam tutaj tą kredkę, którą wcześniej miałam. Ale mi się podoba ten make-up oka, serio. Dawno nie miałam nic takiego ciemnego. Jeszcze z tymi soczewkami.
I rozetrę to wszystko pędzelkiem.
A, to sobie rozcieram, więc ja już mam to ogarnięte.
I takim dużym, puchatym pędzelkiem jeszcze sobie rozmarzę tym samym różowym, może nie różowym, ale winnym różem.
No proszę, czyli to, co robiłam przed chwilą, jeszcze sobie tu dociągnę.
Dodam go jeszcze trochę na policzki.
Jeszcze dodaję na policzki więcej, ja mi się wydaje, że ja już tu nie muszę, bo mam dosyć sporo.
Czarnym tuszem oczywiście.
A, i czarny tusz wjeżdża już? No ale dziwne w ogóle, że tak bez zalotki ani nic, no ale co ja się tam znam, nic się nie znam.
I teraz wytuszuję rzęsy wodoodpornym czarnym tuszem oczywiście. I tutaj możecie naładować tych warstw jak leci. Ja nałożę ze 2, 3.
O, czyli dużo warstw.
Możecie też dokleić sztuczne rzęsy jak chcecie.
Chcemy, właśnie to jest ta kwestia, że chcemy, Aga. Wtedy nie przykleiłam żadnych sztucznych rzęs, ale teraz to się aż po prostu prosi. To się mega prosi. I niby powiedziałam, że możecie dokleić sztuczne rzęsy jak chcecie, więc to nie chcemy, bo te rzęsy się tak mega gubią w tym ciemnym makijażu, więc może ja to zrobię. Skoro powiedziałam, że ma być lepiej niż było, a powiedziałam, że mogę dokleić sztuczne rzęsy, to właśnie to zrobię. Co z tego, że najpierw maluję rzęsy? Dam radę. Okej. No okej, z rzęsami o wiele lepiej. Tu też jeszcze sobie dolne mocniej wytuszowałam i voilà, pięknie. Co dalej?
Zacznę robić usta. Wykorzystam tego pomadkę w kolorze wina i zacznę obrysowywać usta.
Usta. Pomadka w kolorze wina. Okej, ale znowu nie pokazuję jaka. Dzięki Aga to bardzo ułatwia odtwarzanie make-upu. Więc widzę, jak ona wygląda i postaram się z czeluści moich rzeczy wyszukać coś podobnego. I widzę, że tutaj używam do malowania ust pędzelka. Ja już dawno tego nie robiłam pędzelkiem, ale dla dobra odtworzenia makijażu też to zrobię. To będzie ciężkie.
Wykorzystam tego pomadkę w kolorze wina i zacznę obrysowywać usta. Na tym etapie możecie trochę pooszukiwać, jeżeli chodzi o kształt ust. Możecie właśnie w trakcie malowania tutaj pozmieniać pewne rzeczy. Ja sobie zrobię tutaj mocniejszy łuk.
No dobra, czyli robię mocny łuk.
Ja przez te soczewki to ledwo widzę, co tutaj robię. Muszę się bardzo skupić. Jak się skupiam, to nie mrugam. Wtedy mi zasychają oczy, a w soczewkach to jest masakra.
I przyciemnię całość taką bardziej bordową pomadką. Głównie skupiam się na zewnętrznych kącikach i krawędziach.
Okej. Czyli przyciemniam jeszcze zewnętrzne kąciki i krawędzie. Dobrze, to muszę znaleźć pomadkę. Zaraz znaleźć pomadkę. Chyba wezmę taką. To jest z NYXa i nazywa się Color Transylvania. Idealnie pasuje. I przez to, że używam znowu pędzelka, to użyję tutaj też pędzelka. I tak samo jak tam nałożę sobie na krawędzie i zewnętrzne kąciki. Teraz te usta mają taki piękny, głęboki kolor.
Teraz już czas na kły. Ja zrobiłam swoje tak zupełnie prowizorycznie z tipsów. Powycinałam je właśnie w taki kształt, który chcę i
A właśnie, kły. Zrobiłam film oddzielny odnośnie kłów wampira, jak zrobić w domu. Bardzo prosty, z tipsów. Tutaj będziecie mieć link, do niego odsyłam, bo tam będziecie mogli sobie zobaczyć właśnie, jak je zrobić, a ja teraz je założę według tutorialu.
podobne do moich zębów, żeby nie były takie białe i odstające. Przykleję je za pomocą mastiksu, tylko najpierw wysuszę zęby.
A i tutaj mówię, że przyklejam je za pomocą mastiksu, ale na przestrzeni lat okazuje się, że lepszy do tego jest, uwaga, klej do protez. Więc jak chcecie sobie kleić kły, to na klej do protez. Niestety nie można w nich jeść, więc to jest jedyny minus, ale można w nich pić, bez problemu. Więc ja tutaj mam parę zębów wyciętych i zrobionych i wybiorę sobie któreś. Takie jakieś małe sobie wezmę kiełki, żeby mi nie przeszkadzały, mniej więcej takiej wielkości. O, już wam pokazuję. Wyglądają one tak, w ten sposób. I sobie je teraz założę. Ja to robię tak, że <laughs> tak sobie to robię, że biorę klej do protez i nakładam troszeczkę na kieł. O, trochę, bo nie potrzebujemy bardzo dużo. Układam, moczę kła i staram się go ładnie przykleić. Dobra, niech on sobie tutaj siedzi. Jak widzicie, jest tak zrobiony, że nie zachodzi na zęby. Teraz to samo z drugim. I kiedy klej zwiążę, kły się ładnie trzymają, jak widzicie. I teraz przez to, że mam jasne włosy, czas na perukę, żeby dopiąć looku jakby. I mamy efekt końcowy, więc trzeba sobie tutaj zaraz poradzić. Piękny czepek jest. Teraz czas na Morticia.
I wampir gotowy. Może różni się trochę fryzura, natomiast mam nadzieję, że to odtworzenie całości się Wam podobało i że uważacie, że jest takie same albo lepsze niż oryginał. I oczywiście czekajcie na kolejne filmy halloweenowe. Będzie coraz więcej charakteryzacji już takich, wiecie, grubych, poważnych, aż do końca października, jak zwykle. A tymczasem widzimy się w następny piątek na tym kanale, a w następną środę na kanale Vlog. A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTubie i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie któryś z tych filmów, tutaj bardzo na górze, na dole, do wyboru, do koloru. A jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie to nadróbcie, klikając tutaj w moją twarz. O tu, dziękuję.